Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Westland. Jak widzicie, choinka jeszcze nie jest ubrana, ale niedużo brakuje. Zobaczcie. Już dawno bym miał ją skończoną, tylko w święta praktycznie nic nie grałem. Dużo miałem jeżdżenia. No chociaż żebym wymieniał codziennie petardy na te skrzynie z ozdobami, to już myślę, żeby była skończona. Bo jak dobrze wiecie, otworzyłem wszystkie brązowe i zielone skrzynie. Zostało mi zdobyć 4 srebrne klucze. Zaraz będę miał jeden, to sobie otworzymy jedną skrzynię. No i jak ktoś nie wie, złoty klucz możemy zdobyć w kole fortuny. No dobra. Idziemy jeszcze znaleźć ze 4 klucze, bo chyba tylko tyle mogę jeszcze dzisiaj. Oczywiście w miejscu Leśne Jezioro. Tam praktycznie zawsze znajdziecie miedziane klucze. No i dobra, i pójdziemy na festyn zimowy. Zobaczymy. Jeszcze kupię te dzisiaj skrzynie za petardy. Mam tyle ich. Na spokojnie ubiorę choinkę i na spokojnie wymienię 1500 petard na właśnie plecak. Chyba że trafię go z koła fortuny, bo będę miał ze 40 żetonów. Tak sobie przeliczyłem. A widziałem, że kilka osób trafiło z koła fortuny. Troszkę chyba to zmienili, jak było to na evencie halloweenowym. Tam to praktycznie nie wiem, czy ktoś trafił, bo nie widziałem na Facebooku z koła fortuny. Jeśli chodzi o ten event świąteczny, to widziałem już kilka osób, że trafiło z koła fortuny. Także no chyba większa jest możliwość właśnie trafienia go. Także pierw na koniec eventu zimowego, pierw pójdziemy do koła fortuny i zobaczymy. Jak się uda trafić, to wszystkie petardy idą w karnet, tak? A jak nie, no to wymieniam petardy na plecak, bo na pewno chciałbym mieć ten plecak do kolekcji. No i dobra, widzicie jak to wygląda. Lecimy po 4 klucze i na festyn zimowy. Ok. Leśne jezioro i szukamy elfa i zbirów. No i oczywiście kluczy.
Nie wiem, ile razy byłem dzisiaj. Znaczy, ile razy tu trafiłem już. No chyba 2 razy. Tak mi się wydaje. Okej, jest. Co oni już ode mnie biegną? Jak to tak szybko? Pierw zawsze coś tam mówili, co nie? Dziwna sytuacja. Pierwszy raz tak miałem, że od razu do mnie podbiegli. A nie podchodziłem tu jeszcze. Dobra, możemy wymienić na jeden srebrny klucz, ale przyjdziemy jeszcze raz tutaj i zobaczymy, czy trafimy. No i dobra, szukamy, bo chyba jeszcze raz mogę dzisiaj na nich trafić. Zobaczymy. Dobra, jest. Zobaczcie. Praktycznie za każdym razem. Raz chyba miałem tak, że nie trafiłem pod rząd. Ale wyszedłem, wszedłem i było. Także blisko naszej bazy nie ma co dalej latać. No i można też tu trafić ten brązowy klucz. Ale to jest rzadkość. Okej, pierw sprawdźmy koło fortuny, czy ten klucz tam jest. Czy on dopiero się... Nie, jest! Zobaczcie! Złoty klucz świętego Mikołaja. Ten klucz pokazał się, jak uratowaliśmy tego wujka Billa. No jak pokazało nam się właśnie to wydarzenie, kryjówka Rampusa. No okej. Podobno z tej skrzyni fajne nagrody mają być. Idziemy sobie wymienić klucz na brąz... Nie brązowy, na srebrny, no. Na srebrny. I idziemy sobie... A, czekajcie. To od razu na pewno kupimy... Teraz tak myślę. Ile zostało? No i tak jak choinkę ubiorę, to dostajemy co dzień prezent i tam też chyba codziennie dostajemy po 20 petard. Ale tak się zastanawiam, bo zostało 7 dni. Czy jak kupię tę skrzynię z ozdobami, czy uda mi się odbierać 1500 petard? Tutaj robię zawsze na trudny, na wysokim poziomie trudności. A jeśli chodzi o tą kryjówkę Rampusa, to tam robię na łatwym, powiem wam. No góra na średnim, bo trudny zrobiłem 2 razy. Znaczy ten wysoki poziom, ale to jest nieopłacalne. Za dużo tej broni idzie. Więc zrezygnowałem, żeby tu robić wysoki poziom trudności. Zazwyczaj robię ten niski poziom, bo żetony zdobywam właśnie z tamtego.
A trudny, a średni to już się troszkę różni. A tutaj no... Sam Rampus nie jest ciężki, tylko te zbiry, co wychodzą, bardzo przeszkadzają. Zaraz, zaraz sobie zrobimy. Pójdziemy pierw otworzyć skrzynię. Zobaczymy, jakie ozdoby mi wypadną. I nie wiem, którą otworzyć. W sumie chyba obojętnie. No ciekawe, czy uda mi się z koła fortuny plecak zdobyć, albo chociaż ten klucz. No i zobaczcie, tutaj wszystko jest otworzone już. I tu mi zostały 4 te skrzynie. No i jedna ta fioletowa. Dobra, otwórzmy sobie tą i jeszcze 3. Okej, są dzwonki, super. No ale nie ma bombek. A co tu mamy? Okej, laska. Bo nie chcę też... Zaraz, muszę sobie to obliczyć. Jakbym codziennie po 2 razy robił, to kryjówka Rampusa to jest 60 i tam po 30 też, czyli 120 dziennie. 7 razy 120 to jest 840. To na spokojnie mogę wydać. Bo tu mam 900 ponad. Dobra. No i jeszcze będę z prezenty z choinki dostawał. Tam jest 20. Tam 20 się dostaje tych petard. To nie wiem, czy w każdym prezencie, ale wiem, że się dostaje. Dobra, to kupujemy. Tutaj, jak wiecie, mamy po jednej sztuce każdej ozdoby. Okej, no to dzisiaj mi się nie uda choinki ubrać, niestety. Ale jutro już na pewno. Także na 6 prezentów się jeszcze załapię. Dobra, 11 dzwonków. Dwie bombki mi brakuje, żeby mieć już na full. I tutaj jeszcze chyba 2 dzwonki, tak? 13. Kurczę, niedużo. Jakbym mógł jeszcze tu kupić. No ale już nie ma, muszę czekać 5 godzin. To w sumie 5, 6. Ale dobra, jutro. Jutro na spokojnie już będę miał ubraną choinkę. Klucze się jeszcze pozbiera. Okej, dobra, to zostawiam. A to możemy wszystko sobie już wymienić na petardy, tak? Zawsze nam się trochę zwróci. Okej, czekajcie, żebym nie wymienił, o właśnie, bombek i dzwonków. Okej, to możemy. Laski tak samo.
No okej. Nie wyszedłem na tym tak źle, zobaczcie. Praktycznie mam to samo. Dobra, zanim... O, tutaj macie ten zegar, zobaczcie, te skrzynie. Tylko do nich chyba nie można nic wsadzać, także to tylko jako ozdoba. Słabo. No właśnie, ta drewniana skrzynia. No i mamy ten plecak. Niedługo będę cię miał. Okej, zanim udamy się do choinki, włożyć te ozdoby, co mam, zrobimy sobie kryjówkę Rampusa. Na niskim poziomie trudności. Tutaj jest spoko, no bo dostaje się 60 petard i 2 żetony, ale za dużo idzie na tym wysokim poziomie. Naprawdę. No dobra, pokażę wam, jak ja to robię. Jak wiecie, tam musicie te pułapki, jak on w nią wpadnie, wtedy możecie go właśnie atakować. No i musicie na nowo ją, tak? Otworzyć, żeby on potem znowu w nią wpadł. I pokażę wam, jak ja robię, tylko czekajcie, muszę broń. No i lecimy, lecimy z nim. Okej, on sobie tutaj... Ja robię tak na razie, że te pułapki nastawiam. No tutaj będą nam przeszkadzać. Zbiry. To sobie biorę. I lecę jeszcze do tej trzeciej pułapki, tylko czekajcie, muszę się napić. Spokojnie mnie tutaj. No i dobra. I robię coś takiego. O. Mamy dynamit. Chodź tutaj do mnie. Okej, dobra. Pozbędziemy się ich. Kolejny. Dobra, i teraz tutaj, no i lecimy z tym. Dobra, i teraz musimy już działać, bo będą nam wybiegać. No i teraz go atakujemy, tak? Ajajaj, czekajcie. No i dobra, jak tu już jestem, to... O, już mi czapkę zniszczyli, zaraz mi ubrania. Słabe ubrania wziąłem. Ja zawsze na te wydarzenia biorę już najlepsze ubranie. Dobra, i zobaczcie. Ta pułapka jest na nowo. Dobra, czekajcie, nie będę się z nimi bawił. Na nowo jest otworzona, żeby w nią się złapał. No ja teraz biegnę tutaj. No i tu go atakujemy.
Niestety ubrania mi już zniszczyli. Dobra. Odbezpieczamy i lecimy dalej. No tutaj już zaraz będzie po nim. Dobra, czekamy. No i biegniemy. Tutaj się teraz złapię. Te już nie otwieram, bo mi nie będzie potrzebna. Tu się złapał. No i dobijamy go. No i tyle. Tylko ja zawsze biorę lepsze ubrania, bo te właśnie świąteczne są bardzo słabe. Zobaczcie, już praktycznie spodnie zniszczone, cały set poszedł, ale one nie są jakieś drogie, żeby je zrobić. Dobra, zrobię sobie te oblężenie stacji. Oczywiście na wysokim poziomie trudności. Tutaj mam jeszcze ozdoby, które miałem w bazie. To od razu sobie wymienimy. Bombki nie, dzwonki nie. Tutaj pięknie. No i lecimy. No i robimy to szybko. To lubię robić, jak mam właśnie tą śrutówkę. W sumie inna broń dobra też jest spoko. No ale śrutówka robi swoje. No dobrze wiecie. Jak ładnie siądzie, to zabija wszystkich naraz. Coś takiego. Prawie. <laughs> Okej. Lecimy dalej. Pięknie. Teraz tutaj. Jak mi jeden zostaje, to dobijam go właśnie z tej szabli, żeby nie tracić broni. Okej. No dawać, dawać. Szybko, nie ma czasu. Leży. Jeszcze trzy grupki.
I ostatnia. Który prezent? No i to tyle. Mamy zaliczone, potem sobie zrobię to drugi raz. Idziemy włożyć to na choinkę, co mam. Żebym mógł jeszcze kupić chociaż te dwie skrzynie z ozdobami, to już bym dzisiaj ubrał. A tak muszę do jutra czekać. Dobra, prawie 1000 jest. Ładnie. Owiec damy konikowi. To sobie tutaj wsadzę, klucz też. I lecimy do bazy. No i dobra. Jak to wygląda teraz? Jeden dzwoneczek i dwie bombki. A, dzwonków nie 13 brakowało, a 12. No dobra. To jutro już będzie ubrana. Kupię 3 skrzynie z ozdobami i no i będzie choinka w całości ubrana. No dobra. Także widzimy się jutro. No i mamy dzień kolejny. Skrzynię już mogę kupić. A, czekajcie. Petardy trzyma mój konik. Wierny konik. No i dzisiaj kolejne klucze znajdę. No i będę chciał wymienić jutro na kolejny srebrny klucz. Dobra, czekajcie. 3. Raz, dwa, trzy. No i więcej nie kupuję. Otwórzmy sobie od razu. Jest dzwoneczek. No i ostatnia. No i mamy to. Resztę możemy wymienić na petardy. Dobra, to wszystko. Jedną bombkę możemy. Dwa dzwoneczki możemy. Raz, dwa. No i reszta na wymianę. A i równe 1000 petard mam, zobaczcie.
Także na spokojnie będzie na plecak. No chyba że trafię z koła fortuny. To wszystko idzie w karnet. No ale zobaczymy. No i pierwszy cel osiągnięty. Teraz tylko no plecak. Zdobyć plecak. No i tyle, tak? To powiem wam, że no na tym jakoś mi tam mega nie zależy, tak? Za bardzo. No jedynie co, no te ostatnie, tak? Te ubranie, właśnie płaszcz szeryfa Mikołaja i tutaj ten kapelusz. No i fajny jest ten stół świąteczny, ale to i tak raczej mi chyba nie starczy. Jakbym, wiecie, trafił z koła fortuny plecak, to te 1500 petard, no nie starczy chyba, żeby wbić 25. A raczej na pewno. Bo wiadomo, potem się zwiększa, tak? Co ileś tam poziomów. Ale mniejsza o to. Zależy mi na plecaku. No i udało się po raz kolejny ubrać choinkę, tak? Zaraz to w sumie zrobimy. Lecimy do bazy. No i dobra. Jakoś powiem wam, że też nie spinałem się tak, żeby za wszelką cenę jak najszybciej ubrać tą choinkę. Ważne, że się teraz udało na spokojnie, naprawdę. Jeszcze odbiorę sobie 6 prezentów, także fajnie. Dobra, mamy to i zobaczcie, finalizujemy. No i tutaj mamy wszystko gotowe na święta. Odwiedzaj Westland każdego dnia zimowego festiwalu i odbieraj codzienne prezenty. Śnieżny Ekspres dostarczy je do Twojej skrzynki odbiorczej. Wskazówka. Odliczanie czasu do następnego prezentu rozpoczyna się chwilą odebrania poprzedniego daru ze skrzynki odbiorczej. Ok. I tutaj mamy... Aha, to możemy dostać, zobaczcie. Fajnie, zawsze dodatkowe petardy, tak? I jakieś tam surowce. Tego mam dużo, to także mi starczy. Okej, tak wygląda ubrana choinka. W sumie tak jak rok temu. Szkoda, że nie ma nocy, bo wygląda dużo lepiej, no ale co zrobić? Mamy dzień. No dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, kto jeszcze nie subskrybuje, no i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!